Umowa na przebudowę drogi w wąwozie w Ciszycy Kolonii w gminie Tarłów podpisana. Wkrótce mają rozpocząć się tam prace, które mają poprawić bezpieczeństwo poruszających się po tej drodze. Przez lata ściany wąwozu obsypywały się, a asfalt uległ różnym uszkodzeniom. To sprawiało, że po ulewnych deszczach czy załamaniu pogody ta droga stawała się nieprzejezdna.
Ta droga do końca roku będzie zrealizowana, będzie tu bezpiecznie. W końcu nie będziemy się zastanawiali, czy po burzy, czy po jakiejś nawałnicy ta droga jest przejezdna, czy nie jest przejezdna, bo się zsuwały z boku kamienie, które stwarzały wielkie niebezpieczeństwo na tym właśnie odcinku.
Koszt wykonania remontu to trzysta czterdzieści tysięcy złotych. Gmina na przebudowę ponad czterystumetrowego odcinka drogi otrzymała dofinansowanie ze środków Urzędu Wojewódzkiego na remonty dróg przebiegających przez wąwozy lessowe.
Kilka samorządów, w tym właśnie gmina Tarłów, otrzymała środki na poprawę przejezdności przez drogi położone na terenie wąwozów. Ten wąwóz się tutaj wpisał. Pan wojewoda z samorządowcami w poniedziałek podpisze umowę, pan wójt już jest przygotowany. Następnego dnia, czy nawet tego samego dnia może podpisać umowę z wykonawcą, przekazać teren budowy i realizować. Jak będą oszczędności, a pewnie są, być postaramy się, żeby one były zagospodarowane w tych samorządach, gdzie, gdzie te oszczędności powstały.
Jak przyznał radny Zbigniew Szydłowski, pomimo że ta droga w Ciszycy nie jest główną drogą, jest często uczęszczana przez mieszkańców, rolników i sadowników. W sezonie letnim jest też dużo turystów, którzy odwiedzają to miejsce ze względu na widoki.
Ja też dziękuję, że ta droga będzie służyć mieszkańcom, bo na pewno bardzo jest tu potrzebna, bo nieraz, gdy jechaliśmy w pole, to musieliśmy tam przez Górną jechać, po prostu takie, to jest jednokierunkowa, tak można ją nazwać. Tylko osobówki, mieszkańcy, dużo ludzi jeździ nad Wisłę, w sezonie letnim też jest duży ruch na tej drodze, ponieważ tu jest taki, na przykład tutaj, tam, gdy widzimy tą drogę na dole, ona prowadzi aż tam do, do Arnopola, prawie można od mostu przyjechać, a powstał nowy most w Solcu i takim, w lato jest to duży ruch turystyczny, również tą drogą na dole cały.
Wędkować, tak?
Rowerowy szlak taki jest, motor, dużo motorów jeździ, także i ktoś nieraz wyjedzie tu na górę, są piękne widoki.
Radna gminy Mirosława Sobczyk ma nadzieję, że po przebudowie droga będzie znacznie bezpieczniejsza.
Cieszę się niezmiernie i chcę z góry już podziękować, bo to jest mój okręg i na terenie mojego okręgu to ta druga droga będzie zrobiona. Tak jak wcześniej mówiłam, że wszystkie drogi prowadzą od Dorotki do Dorotki, a ja się cieszę, że są robione, solidnie robione, a ta w szczególności myślę, że będzie solidnie zrobiona, bo to jest dość, że z góry, dość, że osuwisko, E, Myślę, że będzie bezpieczna.
W trakcie remontu droga zyska nie tylko nową nawierzchnię asfaltową, wzmocniona zostanie także osuwająca się skarpa.
Wzmocnienie skarp, poszerzenie nawierzchni, odnowienie nawierzchni, plus ciek z boku odprowadzający, bo tak jak widzimy tutaj na dół.
Uregulowanie w stosunku wodnej.
Wyremontowana droga będzie służyć mieszkańcom jeszcze w tym roku. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.